Góra Synaj to jedno z najważniejszych miejsc Starego Testamentu. Gdzie zgodnie z zapisami Pisma Świętego znajdowała się ta góra? Jak wyglądała? Czy lokalizacja góry jest znana współczesnym naukowcom? Czy jej biblijny opis różni się od faktycznego? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. Pomysł na dzisiejszy odcinek został mi podsunięty przez Annę Studencką. Dziękuję. Z górą Synaj, zwaną również Horeb lub Górą Bożą, związanych jest kilka bardzo ważnych wydarzeń opisanych w Starym Testamencie. Niedaleko góry Synaj Mojżeszowi ukazał się anioł pod postacią płonącego krzewu i polecił mu wyprowadzić Izraelitów z ziemi egipskiej. Gdy Mojżesz pasał owce swego teścia Jetry, kapłana Madianitów, zaprowadził pewnego razu owce w głąb pustyni i przyszedł do góry Bożej Horeb. Wtedy ukazał mu się anioł pański w płomieniu ognia ze środka krzewu. Na górze Synaj Mojżesz otrzymał również dwukrotnie kamienne tablice z 10 przykazaniami. Gdy skończył rozmawiać z Mojżeszem na górze Synaj, dał mu dwie tablice świadectwa, tablice kamienne napisane palcem Bożym. Pan rzekł do Mojżesza: wyciosaj sobie dwie tablice z kamienia podobne do pierwszych, a na tych tablicach wypisz znów słowa, jakie były na pierwszych tablicach, które potłukłeś. Bądź gotów jutro rano wstąpić zaraz na górę Synaj. U stóp góry Synaj Mojżesz włożył do Arki Przymierza kamienne tablice z 10 przykazań. W arce nie było nic oprócz dwóch kamiennych tablic, które Mojżesz tam złożył pod Horebem. Tablic Przymierza. Na górze Synaj Mojżesz dokonał cudu wypłynięcia wody ze skały. Oto ja stanę przed tobą na skale, na Horebie. Uderzysz w skałę, a wypłynie z niej woda i lud zaspokoi swe pragnienie. Mojżesz uczynił tak na oczach starszyzny izraelskiej. U stóp tej góry Izraelici odlali złotego cielca. Po kilku wiekach również Eliasz przybył do góry Synaj, gdy uciekał przed królową Izabel. Góra Synaj była miejscem, w którym Mojżesz spotykał się z Bogiem. Bóg szczególnie upatrzył sobie tę górę i wielokrotnie wzywał na nią Mojżesza, by przekazywać mu swoje polecenia. To rozkazał Pan Mojżeszowi na górze Synaj w dniu, kiedy polecił Izraelitom składać dary dla Pana na pustyni synajskiej. Chwała Pana spoczęła na górze Synaj i okrywał ją obłok przez 6 dni. W siódmym dniu Pan przywołał Mojżesza z pośrodka obłoku. Tak oto przedstawiała się rodzina Aarona i Mojżesza w czasie, gdy Pan przemówił do Mojżesza na górze Synaj. Potem Pan powiedział do Mojżesza na górze Synaj: mów do Izraelitów i powiedz im, kiedy wejdziecie do ziemi, którą daję wam, wtedy ziemia będzie także obchodzić szabat dla Pana. Bóg zstępował na górę Synaj zawsze w postaci obłoku. Trzeciego dnia rozległy się grzmoty z błyskawicami, a gęsty obłok rozpostarł się nad górą i rozległ się głos potężnej trąby, także cały lud przebywający w obozie drżał ze strachu. A Pan zstąpił w obłoku i Mojżesz zatrzymał się koło niego i wypowiedział imię Jahwe.
Bóg za każdym razem, gdy zstępował na górę Synaj, pojawiał się pod postacią obłoku. Ponadto nikt oprócz Mojżesza nie mógł wchodzić na górę, zbliżać się do niej, ani nawet jej dotykać, gdyż groziło to śmiercią. Oznacz ludowi granicę dokoła góry i powiedz mu: strzeżcie się wstępować na górę i dotykać jej podnóża, gdyż kto by się dotknął góry, będzie ukarany śmiercią. Nikt nie może wstąpić z tobą i nikt nie może się pokazać na górze. Również mniejsze i większe bydło nie może wypasać się na zboczach góry. Góra Synaj odgrywała więc bardzo dużą rolę w Starym Testamencie. Na jej szczycie, na jej zboczach oraz u jej podnóża miały miejsce niezwykłe wydarzenia. Jednak równie niezwykły jak wydarzenia na niej się odbywające jest sam opis góry zaprezentowany w Piśmie Świętym. W liście do Galatów podana została lokalizacja góry. Synaj jest to góra w Arabii, a odpowiednikiem jej jest obecny Jeruzalem. Góra Synaj opisywana jest w Biblii jako góra, która płonie i jest spowita dymem. Góra zaś Synaj była cała spowita dymem, gdyż Pan zstąpił na nią w ogniu i uniósł się dym z niej jakby z pieca i cała góra bardzo się trzęsła. Wtedy zbliżyliście się i stanęliście pod górą, a góra płonęła ogniem aż do nieba, okryta mrokiem, ciemnością i chmurą. Te słowa wyrzekł Pan do waszego zgromadzenia na górze spośród ognia, obłoku i ciemności donośnym głosem, niczego nie dodając. Odwróciłem się i zszedłem z góry, a góra płonęła ogniem, trzymając w rękach dwie tablice przymierza. Góra Synaj była miejscem, które stanowiło centrum wielu kluczowych wydarzeń opisanych w Biblii. Było to miejsce, w którym Bóg rozmawiał z Mojżeszem i przekazywał mu swoją wolę. Niezwykły opis wyglądu góry zawarty w Piśmie Świętym dodatkowo wpływa na uznanie tego miejsca za wyjątkowe. Czy współcześni naukowcy znają lokalizację góry Synaj? A jeśli tak, to czy biblijny opis jej wyglądu jest zgodny z tym, jak wygląda naprawdę? Naukowcy nie są zgodni co do tego, która góra była biblijnym Synajem. Pomimo faktu, iż w południowej części półwyspu Synaj znajduje się góra Synaj, to jednak archeolodzy nie są pewni, iż jest to właśnie ta biblijna góra. Zdaniem badaczy również leżąca nieopodal góra Świętej Katarzyny lub góra Sirbal mogły być właśnie górą Synaj opisywaną w Piśmie Świętym. Rozbieżności na temat lokalizacji góry Synaj wynikają z faktu, iż trudno pogodzić jest biblijne jej opisy z topografią półwyspu Synaj. Brak jest bowiem na tym półwyspie góry, u podnóża której zmieściłby się tak wielki tłum. Ponadto wydaje się być również dziwne, iż Żydzi po ucieczce z Egiptu udali się na półwysep Synaj, który należał właśnie do wrogiego im Egiptu. Obecnie naukowcy rozpatrują również znajdującą się w Arabii Saudyjskiej górę Dżabal al Lauz jako górę Synaj. Za identyfikacją góry Dżabal al Lauz jako biblijnego Synaju przemawia fakt, iż Ron Wyatt, który odnalazł miejsce przejścia Izraelitów przez Morze Czerwone, twierdzi, iż musi się ona znajdować właśnie na wschód od Zatoki Akaba. Zdaniem wielu badaczy góra Synaj musi znajdować się w krainie Midian, gdyż po pierwsze, Mojżesz po ucieczce od faraona udał się do kraju Midian, który znajduje się na wschód od Zatoki Akaba w północno-zachodniej Arabii Saudyjskiej. Po drugie, Mojżesz uciekł do obcego kraju, a nie na półwysep Synaj. Mojżesz był cudzoziemcem w tym kraju. Półwysep Synaj był kontrolowany przez Egipt, był pełen egipskich kopalni oraz wież komunikacyjnych, więc z pewnością Mojżesz zostałby łatwo schwytany na tym obszarze. Po trzecie, Midian i Horeb znajdują się w tej samej lokalizacji. Mojżesz, pasąc owce swego teścia Jetry, który był kapłanem Madianitów, zaprowadził pewnego razu owce w głąb pustyni i poszedł do góry Bożej Horeb. Jetro musiał więc mieszkać w pobliżu góry Synaj, a skoro należał do ludu Madianitów, więc Midian musiał znajdować się niedaleko góry Synaj. Mieszkańcy Al-Bad, miejscowości znajdującej się niedaleko góry Dżabal al Lauz, twierdzą, iż Jetro pochodził z ich miasta. Po czwarte, w liście do Galatów wyraźnie napisano, iż góra Synaj znajduje się w Arabii. Arabia to zgodnie z Encyklopedią Britannica kraina znajdująca się na wschód od Zatoki Akaba i Morza Czerwonego. Po piąte, wszystkie historycznie dokładne mapy, najczęściej wydawane przez świeckie firmy takie jak chociażby National Geographic, lokalizują krainę Midian w obecnej Arabii Saudyjskiej. Z kolei biblijne mapy, chcąc zachować tradycję, plasują krainę Midian na półwyspie Synaj. Wszystkie te czynniki sprawiają, iż bardziej logiczne wydaje się być umiejscawianie góry Synaj poza półwyspem Synaj. Przemawiają za tym same zapisy Biblii, które jednak są mylnie interpretowane przez religijnych wydawców. Z tego też względu najbardziej prawdopodobne wydaje się być to, iż góra Dżabal al Lauz jest biblijną górą Synaj. Za teorię utożsamiającą górę Dżabal al Lauz z biblijnym Synajem przemawia również fakt, iż u podnóża góry znajdują się duże przestrzenie, na których mógłby obozować ogromny obóz i z każdego miejsca obozu szczyt góry jest bardzo dobrze widziany. A właśnie w ten sposób góra Synaj była opisywana w Biblii. Na zachodniej lub tylnej ścianie góry znajduje się Refidim, gdzie Mojżesz wraz z Izraelitami rozbili obóz, nim dotarli do góry Synaj. W tym miejscu znajduje się skała, w którą Mojżesz uderzył i z której wypłynęły ogromne ilości wody. Na wzgórzu nieopodal Dżabal al Lauz znajduje się ponad 18-metrowa skała na niemal 100-metrowym wzgórzu. Skała ta ma wyraźne ślady erozji, mimo tego, iż znajduje się na pustynnym terenie. Szczelina w tej skale jest tak duża, iż z łatwością może przejść przez nią człowiek. Ron Wyatt jako pierwszy utożsamił górę Dżabal al Lauz z biblijnym Synajem. Za jego teorią przemawia dodatkowy fakt. W Biblii stwierdzono, iż szczyt góry Synaj był czarny, spowity dymem. Szczyt góry Dżabal al al-Lauz jest, podobnie jak biblijny Synaj, ciemniejszy niż reszta góry. Ponadto niedaleko samego szczytu góry znajduje się jaskinia, w której prawdopodobnie przebywał Eliasz, gdy uciekał przed królową Izabel. Również u podnóża góry odnalezione zostało miejsce, w którym Izraelici prawdopodobnie odlali złotego cielca. Na skałach otaczających ten ołtarz widać petroglify egipskich bóstw, byków Apisa i Hatora. Co ciekawe, rząd Arabii Saudyjskiej konfiskuje wszystkie zdjęcia góry i nie pozwala ich wywozić z kraju. Również sam Ron Wyatt po wizycie na górze Dżabal al Lauz wraz z dwoma synami został oskarżony o szpiegostwo i był przetrzymywany w więzieniu przez 2 miesiące w oczekiwaniu na wyrok. Po tym jak Ron pomógł wyleczyć wielu więźniów, władze wysłuchały jego historii i towarzyszyły mu w wyprawie do góry. Wówczas uwierzyli mu, jednak przed wylotem z Arabii Saudyjskiej skonfiskowali wszystkie jego zdjęcia. Jednak zdjęcia satelitarne rządu Stanów Zjednoczonych oraz kilka zdjęć prywatnych przemyconych z kraju ujawniają sekret góry. Wokół samej góry natomiast ustawione są posterunki, rządowe oznaczenia i zakazy wejścia, zaś cały teren ogrodzony jest płotem. Dlaczego więc położenie tak ważnego dla chrześcijan miejsca jest przedmiotem sporu? Miejsca, w którym Bóg objawił się Izraelitom, gdzie Mojżesz otrzymał tablicę z 10 przykazaniami. Miejsca, gdzie dokonano wielu cudów i które było świadkiem boskiego objawienia. Czy góra Synaj skrywa jakieś tajemnice, które muszą być chronione? A jeśli tak, to dlaczego dla niektórych osób tak ważne jest, by reszta świata nie poznała sekretów prawdziwej góry Synaj? Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.